Okej. Są nowe.
Siedem nowych.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czy sześć?
Pięć.
Pie- pięć jest zapisane? No to ciekawe.
No jest pięć, zero, jeden.
Chyba nas oskamowali.
Jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? O, dobra. Laga mam, dobra.
Dobra, to chodźmy do siódemki, bo ostatni to był level siedem, czyli ta, y, no level siedem ogólnie.
No to...
A ten wielki ocean.
Czyli tutaj? Tutaj?
Tutaj, tak, tutaj.
Czyli to było tutaj, dobra.
Tak.
Mam latarkę moją. Dobra.
Dobra.
Teraz czy tutaj coś jest nowego? Tutaj jest tam, gdzie chyba skąd przyszliśmy do tego, tego, nie?
Czekaj, ładuje się.
Dobra.
Y, y, y. Okej. Tak, tutaj jest...
Tutaj chyba jest tam, tam
Tak, tutaj przyszliśmy w tych ciemnych.
to skąd przyszliśmy to. To. Ale tutaj jest to wyjście.
Tak.
No to czyli tutaj nie możemy iść. Chyba że tutaj musimy iść.
Nie, bo tutaj patrz, już jest nowe coś, tutaj jest Beware of the thing, patrz.
Chyba że mu-,
Uważaj na rzecz. Jest napisane.
Ty, my musimy pływać, chyba pływać. Ja mogę usiąść do łódki. Pa, jestem w łódce.
Też chcę usiąść.
Możesz usiąść? Możesz wsiąść?
Tutaj tam jest jakaś jedna jeszcze, czekaj.
Sam, tu jest dużo łódek.
Okej. Można płynąć.
Płyniemy? Mamy płynąć? Dobra. Lecimy. Do tamtych domków chyba.
Ale tu dziwnie kamera działa.
Do którego płyniemy? Mi się tak giba.
Mi też.
Trochę.
Może do tamtego najbardziej na prawo jedziemy.
To jest coś te... Do tego tutaj?
Tak, do tamtego, tak.
Tego, tego, tego?
Tak, do tego, tego.
Dobra, dobra. Co to tam mają jakieś ślady na sobie, takie widzisz?
No, są poniszczone.
Takie plamy jakby. O, powiększa się. Aha. To było Vito i Bella Tsunami. Dobra, dzień dobry. Juice. Widzę, jak pójdziesz, jak wiosłujesz.
No. I siup.
Jeszcze zostało nam...
Siup.
Dobra.
Najbardziej... Oj, oj, oj.
Co jest? Co się dzieje?
A, dobra, już jestem.
Co się, <laughs> co się stało? Tutaj był juice.
Nie wiem.
O, co to jest? Co to jest?
Mogę to wziąć?
A, energy bar, dobra. Weź sobie, ja nie chcę. Ja mam zawalone ekwipunek.
Nie, mo- nie mogę wziąć.
Ja mam jeszcze ten, ten...
Chyba że muszę ukucnąć. Nie, nie mogę tego wziąć, nie wiem.
Nie, ja mogę normalnie stąd. Ja, ja stąd mogę wziąć. Ja stąd. Z tego miejsca, gdzie ja stoję, spróbuj wziąć. Tu.
No ale mi nie działa, poczekaj, a...
Mi został jeszcze ten li... Mi jeszcze ten lidar mi został, ten radar.
Dobra, mam swoje... A, bo ja mam pełny ekwipunek, dlatego. Bo wziąłem tyle lidarów ze sobą i teraz mam problem.
No to wszystko jasne.
Dam.
Co?
Yy,
Mam latarkę.
tutaj nic nie ma.
<laughs> Jak ty tu pływasz?
Pomocy, nie mogę wejść na górę. <laughs> Ja nie mogę wejść na górę.
Spacja.
O, aha. E, dobra, musimy iść gdzie indziej, bo tutaj nie ma nic.
Dobra, to płyniemy teraz tam. Ale wiesz, co mnie najbardziej niepokoi?
Które, e, dawaj tutaj do tego obok, do tego tutaj, do tego tutaj, patrz.
Dobrze, okej. Niepokoi mnie to, że tutaj gdzieś, gdzieś jest jakiś potwór.
Tu jest od razu kolejny.
Ale nie wiemy jaki.
A wiesz co?
To jest The Thing on level siedem.
Słyszę coś.
No ja nie wypłynę stąd.
Siódemka jest szczęśliwa, to nie powinno być tutaj potworem. Jakiś dziwny ambient jest.
No nie, no dlaczego nie? A ciężko się płynie.
Bardzo dziwny. Ej, dlaczego ta łódka wydaje takie dziwne... Co jest? O, tutaj są drzwi otwarte.
Płynę do ciebie.
Nie, bo noc się jakaś robi. Noc się jakaś robi. Tak szaro się zrobiło.
Mgła. Jest mgielnie.
Burza.
Płynę do ciebie.
Może tsunami przyjdzie. Wydaje mi się, że my musimy iść do tamtego domku, bo on wygląda najnormalniej, tamten naprzeciwko mnie, widzisz go?
Eee.
Znaczy, zaraz go zobaczysz. Tamten, tam, o gdzie ja się patrzę.
A poczekaj, muszę, muszę wysiąść. A to tutaj coś jest? Nie ma.
Dobra, dobra. Tutaj są drzwi otwarte, więc...
Możemy wejść. Czekaj. Chcę wyjść.
No tak.
O. Tak, no tam to najnormalniej wygląda.
Ale dziwny ambient.
Ale fajnie.
Tutaj jest zablokowane, a nie, jednak się da, jednak się da.
O, tu są itemy.
Jednak
Dużo energy barów jest.
się da chyba? Ja, ja nie mogę, ja nie, nie mogę, kurde. Nie, nie przejdziesz. No nie, tutaj się nie da przejść, zdecydowanie się nie da.
Y
Nie, to jest niewidzialna ściana chyba.
nie, nie da się. No. Dobra, wsiadam do łódki mojej. Muszę chyba... Tak, control jump.
Nie, dawaj do tamtego od razu.
Tak, do tamtego za nami. Co jest?
Tamtego na lewo. Jakiego za nami?
No tam po lewo, no. O to mi chodzi.
No, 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 no tego na lewo. Tego na lewo, no. No próbuję wycofać i ona się jakby w, w schodach zbugowała. Czekaj.
Oj, oj.
Spróbuję jakoś, może ją... No dobra, da się ją popychać, dobra. Teraz powinna działać.
Ale ty dziwne rzeczy u mnie robisz, co jest?
Działa.
Dobra, teraz chyba na prawo jedziemy, bo tam jest jakiś dom.
O.
Mam laga.
Tam? Tutaj?
Tam jest taki duży dom.
Tutaj, na prawo.
Tak, na prawo.
No widzę. Dobra. Tylko że to jest za głęboko chyba i on ma zalane wejście.
Tu, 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 tu.
Według mnie on ma zalane wejście.
Zobaczymy.
Of, co of course. Się nie da wpłynąć.
Nie no, będzie chyba można.
Ale on jest cały zalany.
Czekaj, wychodzę, wyjdę.
O, poczekaj, tu są drzwi. Poczekaj, tu są drzwi. Ja nie mogę wyjść z łódki. Essa, essa, łatwo. Nie mogę wyjść z łódki. O, teraz mogę. Jestem na dachu! Jestem na dachu tego domu, co jest?
Zamknięte. U mnie jesteś normalnie.
Byłem na dachu tego domu. Ej, idź, idź, bo to twoja, bo twoja łódka mi blokuje przejście.
Zamknięte. Dobra.
Dobra, to chodź tędy. Płyńmy, płyńmy tędy.
O, tu jest następny dom obok, jest od razu następny dom na lewo.
Kurde. Ej, tam, właśnie widzę, właśnie miałem powiedzieć. Miałem, miałem powiedzieć właśnie.
I ten wygląda w, w miarę dobrze, to może tutaj trzeba będzie przejść. Bo nie jest jakaś mocno zalany.
No tak, no bo tutaj płytko. Dobra, wyjdę już ten tutaj. Dobra.
Chcę wyjść, chcę, dajcie mi wyjść. Nie mogę wyjść.
Co jest?
Ej, najgorsze jakby tu można było utonąć, to by było najgorsze.
Zamknięte na klucz. Zamknięte na klucz.
No nie no. Dlaczego, co ty u mnie robisz?
Tam, tam widzę dom kolejny. U mnie ty wchodzisz.
Dobra.
Co jest? <laughs> Co?
U mnie ty tak jakby wiosłowałeś, ale w, w powietrzu. Przed chwilą.
U mnie ty cho-, cho-, chodziłeś pływając. Tutaj jest dom. E, co się stało?
Ja to wycofuję, wycofyfuję.
Odsuń się. O, tutaj, płyń za mną. A tutaj jest...
Dobra.
Aha, bo tutaj jest to.
Co jest?
Ściana niewidzialna, dobra. Tam jest dom taki. I on jest mniej więcej wysoko.
A nie... A poczekaj, bo muszę... Muszę się wycofywać, żeby wyjechać stąd w ogóle.
To musi być ten dom. To musi być ten dom, proszę. To musi być ten dom.
O, widzę coś tam daleko.
Nie, no to nie ten dom. Bo tu są okna. Tylko...
Musi być gdzieś...
Poczekaj, sprawdzę od drugiej.
Muszą być drzwi, no.
No tak, ale one pewnie będą pod wodą. Widzę kolejny dom.
Gdzie?
No tam na prosto jak jesteś. Nie, nie, nie tam jak prosto najbardziej. Tylko poczekaj, patrz.
A, że tam, tutaj od boku.
Na lewo. Bardziej trochę na lewo, no, no.
Poczekaj, na lewo? To weź i płyń pierwszy. Okej.
Tutaj, o.
A, widzę już.
O, czy tutaj są drzwi odsłonięte, czy tutaj są dalej te zamknięte? Po tej stronie. O, jest, jest, drzwi są. Dobra. Tylko proszę, żeby one były otwarte.
Mhm.
No zamknięte, no.
A tam nie ma jakichś domów jeszcze dalej?
Właśnie patrzę, zobaczyć, czekaj.
O, jest coś tam, jest.
Yy...
Tam, gdzie płynę, jest coś dużego.
Gdzie?
A nie, to normalny dom, ale dobra.
Czy... A gdzie ty, gdzie ty żeś popłynął?
Yy, jak gdyby dalej, w, tam do przodu.
Widzę cię, widzę cię, dobra, widzę cię.
No.
No.
Ale jeszcze potwo-, ej, no, już nie ma mgły tutaj.
Jak nie ma?
No już się resetuje mgła.
Ej, tu coś jest, tu coś jest. Po tej stronie.
Co jest?
Po tej stronie.
To ja, ja sobie tutaj zaparkuję.
Nie, właśnie nie wiem, co to jest. Jakaś klatka czy coś?
Bo to jest taki mostek jakby, o właśnie o to mi chodziło.
To jest jakby wejście, jak są takie do rekinów, że się chowasz i tam rekiny mogą cię gryźć.
A my, a my musimy, i tutaj to się da wziąć, to się da wziąć.
Co? Poczekaj, daj mi.
Allows you to dive underwater. Nie.
Nie mogę tego wziąć.
Czy ja mu, musimy, będzie, będziemy musieli nurkować.
Dlaczego nie mogę? A, bo mam pełny ekwipunek. Czekaj, muszę zjeść bato albo to wypiję.
Okej.
Poczekaj.
Będziemy musieli nurkować. Odsuń się, ej, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Napiję się. Czekaj, poczekaj, piję, piję, piję.
Ja chcę zobaczyć, jak to, jak to działa. Poczekaj, chcę zobaczyć, jak to działa. Okej?
Ale to ży... Ale to jest dziwne.
Poczekaj, chcę, poczekaj, chcę zobaczyć, jak to działa. A, nie, to my musimy iść razem, razem z tą klatką musimy iść.
To jest cap.
Poczekaj, poczekaj na mnie.
No.
Bo to trzeba razem z tą klatką.
Dobra, czekam.
Jezu, ale się z tym nie...
Ale to dziwnie wygląda w tych okularach wszystko.
Czekaj, tego się nie da zdjąć. Tego się nie da zdjąć już.
O nie. Ale to jest schizujące.
Dobra, dawaj.
Dobra, idę.
Ale da się to jakoś puścić, tą kotwiczkę czy coś?
O!
O, coś... Nie wiem, co zrobiłem, ale dobra.
Zamknęli. Na, na pożarcie rekinom jedziemy. No nie. Na to się nie pisałem.
Dobra. O, widać!
Oj, oj, oj.
Ale zobacz, co się dzieje? O, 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 mam, mam latarkę.
A, oczekiwanie.
Dobra, co się dzieje?
Ładuje mnie coś.
Gdzie jedziemy na dół? Jedziemy na dół. Ale nie, nie, co to jest?
Co się dzieje?
Nie, bo my może pływamy. Nurkujemy pod wodą. Normalnie.
Ej, tutaj coś płynie!
Gdzie?
Tutaj coś płynęło przed chwilą.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, pod wodą gdzieś. O, tutaj nad tobą.
No, no ja też jestem pod wodą.
Elo.
Gdzie?
No tutaj. Patrz, tutaj jestem.
Jestem ślepy. O, dobra. Ale ty się, ale ty się glitchujesz.
No, ale ty dziwnie pływasz.
Ale, ale ty się glitchujesz u mnie. Ej, po, shiftem szybciej płyniesz. Shiftem.
A, dobra.
Znaczy, no, u ciebie to jest, u ciebie to jest ten chyba. Coś innego.
Przyciśnięcie przycisku, no.
Co, co to jest? Myślałem, że to jakiś mutant. Kuźwa. Co się dzieje?
Jak tam? To jest dziwne.
Ale mutant. Robi wrażenie.
Co my tu mamy zrobić?
No właśnie miałem się zapytać to. Kurde.
Bo jeszcze żadnego potwora w ogóle nie widzieliśmy.
Ale mówiłeś, że coś płynęło.
No właśnie widziałem tak jakby coś dużego nade mną, ale to zniknęło nagle.
A, no to fajnie ogólnie. Ja, co jak mamy pójść na górę? Da się na górę płynąć? Da się na górę płynąć. Wiesz, wątpię, wątpię, żebyśmy na górę mieli iść.
Raczej nie, bo po to nie po to zjeżdżaliśmy na dół.
No w sumie tak. <laughs> Ale coś na tych, coś, ale coś na tych skałach może być w sumie.
Ale da się do góry. Wleciałem na samą górę.
Też jestem tutaj. Co się dzieje? Laga miałem. Co jest?
Kurde, no chcę przez to przejść, nie mogę.
To jest niewidzialna ściana chyba. Tak, to jest niewidzialna ściana.
Tak, bo to jest już granica mapy. Dobra, to na dół.
Mi się wydaje, że musimy na sam dół zejść.
Dużo bąbelków tutaj jest.
I coś oddycha chyba pod wodą.
Mm, o, ale ładna skała.
Ach, gdzie?
Tutaj, płynę do niej.
Brawo. Bardzo ładna skała. skała. Możemy zrobić przez dziurę przeleć. Yy...
Ale śmieci.
Co?
A jakieś odpadki. Tu jest nasza klatka, wróciliśmy.
Nasza klatka. No to musimy pójść w drugą stronę.
Ty, tutaj coś jest. Nie, to jest, nie, to jest, nie, to jest piasek.
Ej, jest tutaj coś.
Gdzie?
Poczekaj. A nie, to nie, to nic nie ma. Gdzie ty jesteś? O, idę.
Tutaj. Tutaj są jakieś...
Nic, tutaj jednak nic nie było.
Tu taka dziwna skała, podziurkowana cała.
Co tutaj?
Jak Sargołda.
<laughs> O Boże.
Ło.
Nagramy, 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 nagramy mity.
Chyba pewnie by się nie dało.
Ej, dlaczego ty masz ręce tak do góry?
Bo się ekscytuje. Przyjażdżki na...
Co to jest? Co to jest? Jakaś ryba ogromna!
No, o tym wcześniej mówiłem, że coś tutaj było dziwnego.
Aha, dobra, czyli ta ryba będzie nas goniła, okej. Ej, chodź w tamtą stronę, gdzie była ta, ta. Ta gołda.
I teraz patrzę do góry, ona tu chyba gdzieś będzie.
Ja bym wolał się do niej nie zbliżać. Gdzie jest ta skała ta, jak przedziurawiona?
Czekaj, to było gdzieś...
Ona... Gdzie jest nasza klatka po prostu?
Tutaj jest klatka, to gdzieś tam, w tamtą stronę, w tamtym kierunku.
Nie zmieścimy się.
Tak.
Może od góry trzeba, od góry. Tak, od góry.
Dobra, uwaga, płynę od góry.
Ty, a mo... nie gadaj, że to jest jego siedziba.
Siedziba potwora.
Ja tu jestem już, ale tu jest ciasno.
No, ja zjeżdżam na sam dół.
O, klaustrofobia, klaustrofobia, o kurde.
Ale ja bym nie chciał tak w tym.
Ej, co się stało? Gassenkę mam. O, udało się.
Co jest? Jaką miałeś cutscenkę?
Że wychodziłem z wody. O, o,
Jaskinia, będzie cave system teraz.
o nie.
Pewnie.
Nienawidzę Caves. To jest, to będzie ten, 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 ten Stealer?
Tak, tu będzie Skin Stealler na pewno.
Walkie-talkie, walkie-talkie. Mam.
What? Halo?
Ej.
Jak to? Cze- trzeba trzymać.
Halo? Halo, halo, halo?
Halo?
Halo, halo?
Nie, ja mogę dzwonić do ciebie.
Coś. Ale to będzie, to będzie chyba S. Ty, a to będzie działać tutaj?
Halo?
Działa ten radar tutaj?
Pe- pewnie nie. Nie działa pewnie.
Po co mi on? Dobra, nie wiem.
Ja nie wiem, po co mi walkie-talkie. O, teraz jest dobrze.
Oho, tu jest coś potrzebne, widzisz? Patrz, tutaj.
Meg. Pa, tutaj jest jakaś.
Uj.
Opary! Oparują nas.
Ej, zamknęło nas.
Stuf Smith familiar i can backspray.
O!
Backspray. Ej, tu będą, ej, tu będą chyba te mole duże.
O, o, o!
No nie! Tak, dobra, ja nie wiedziałem, dobra.
Oj, oj, oj. Dobra, ginę.
Tak, lecisz, ale...
Uwaga, ginę.
Dobra, resetuj.
Ale on, patrz, patrz jaki on jest ładny.
Ja...
Co on zrobił?
Ale ty, ale jak stoisz, to on cię nie widzi. Tylko nie możesz się nie ruszać, nie możesz się ruszać po prostu.
No wiem, ale no tak, no.
Aha, bo my, swoje, bo my itemów nie mamy. To fajnie, dobra.
No, ale latarki są, to jest najważniejsze, to jest potrzebne.
Czyli te to walkie-talkie ja se wezmę, ale nie wiem po co mi, ale se wezmę.
Ja też wezmę, ale, ale w, głównie wezmę latarkę.
Wydaje mi się, że może się, może się kiedyś przydać.
Mi się wydaje, że jakbyśmy nie mieli Discorda, to wtedy.
O! Dopiero, ej, dopiero teraz, dopiero teraz ogarnąłem e, te pockets, pod którym są przyciskiem.
Pokaz, czyli co?
No, jakby w, kie-, w kieszeni mam, jakby jak kliknę sobie dwójkę, to mam od razu energy bara na przykład.
A, okej, dobra, idź pierwszy na kucaka najpierw.
Dobra. Teraz mi to.
O, teraz nie będziemy wiedzieli, gdzie są te mole.
Cześć.
To też trudniej będzie.
Ale jesteś, ale jesteś ładny.
Ale ta jaskinia jest fajna.
Czyli tutaj chodzić musimy po prostu na kucaka cały czas. Cały czas na kucaka.
W ogóle patrz, jakie radioaktywne grzybki.
Szkoda, że nie, tutaj nie ma tego toggle, co mówiłeś właśnie.
No.
No ale jak tutaj będzie jeszcze ten Stealer, to będzie za trudne. Tam, tam jest mola.
Kolejna. Kolejna jest.
Może my musimy iść za nimi. Gdzie one, gdzie one są?
Możliwe. E, ja nie mogę przejść.
Nie dotykaj mnie nawet.
A mogę przejść, okej. Tutaj po prawej. Nie, nie ma przejścia. Idę...
Dobra. Co tutaj jest? Tu jest mola duża, widzę ją. Są, ej, ile ich tu jest? Tu jest i, a nie, to jest tylko jedna tutaj. Dobra. Lewo czy prawo?
Prawo.
Dobra.
Jakie ładne stalagmity. Mm.
Dlaczego ja chodzę? Aha, no.
Okej.
E, ślepy zaułek? Nie.
Ty weszłeś do stalagmitów. Nie, tutaj ogólnie chyba nie ma przejścia.
To są...
To na lewo musimy.
Nie. Czyli tam, musimy wrócić.
Tak. Gdzie jest? A tam był ten mol.
Mm, a nie da się w ustawieniach ustawić na przykład toggle?
Nie, nie ma czegoś takiego.
Dobra.
To nie ta technologia.
Bo, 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 bo mnie trochę boli palec. Raz, no. Czy nie boli mnie?
Mm.
Dobra. Czy tutaj jest przejście? Powinno być.
No jedyne to jest przejście, to musi być.
No tak. Jest tutaj ta mola srola.
Jest.
Aha. A myślałem, myślałem, że myślałem, że kółko zrobiliśmy.
Przejście dalej.
Jest mola, dobra, jest mola.
Przejście dalej jest. Wolisz iść do mola, czy przejście dalej?
Przejście dalej. Tutaj są te drzwi, wiesz, które?
Okej.
Z tymi molami.
A, że tutaj można je...
A nie, to nie są te mole.
Co tu jest z tym?
Idziemy dalej?
No ja tylko wezmę sobie tego batona.
Już mogę, już mogę klikać?
Tak, możemy.
Ty.
O.
Tutaj nie ma nic, więc ja sobie wstanę.
Stanę sobie na chwilę, no.
Oj, dobra, czekaj, poczekaj, muszę sobie palca. Dobra.
Dobra.
Lewo czy prawo? Czy prosto?
Mm.
Lewo, prawo czy prosto?
Prawo. Metoda prawej ściany w jaskiniach zawsze najlepsza.
Dobra.
Szczególnie jak są potwory z backroomsów.
Chyba ta twoja metoda się nie sprawdziła, bo to jest chyba jest ślepy zaułek. Tak, twoja metoda coś się nie sprawdziła.
Kurtą. To teraz na prosto idziemy, bo prawa ściana to na prawa.
Za- No. Dobra.
Okej. Nie byli... Co to było?
Co się dzieje?
Zawaliły się skały!
Aha. No to.
Ojoj, woda.
Tutaj chyba już nie trzeba kucać, wiesz?
Źródełko.
Wydaje mi się, że tutaj nie trzeba kucać. Są tu jakieś mole? Nie, nie trzeba. Dobra. Co tutaj jest? This bridge must uh, been, been, been uh, here for uh, centuries. I wouldn't uh, put too much stress on it.
A, czyli musimy, musimy pojedynczo chyba przechodzić.
To dawaj.
Uwaga.
Wow.
Uwaga, nie idź za mną, nie idź za mną.
Na Wiem, wiem, ale na kucaka idziesz?
Tak, bo się boję, że może się zawalić.
Nie jest szans. Ty, tu jest też jakieś przejście. A nie. Teraz ja.
Przechodź, dawaj.
Nie zawal się, nie zawal się.
Ło, ale się trzęsie. Ciekawe, co by się stało, jakbym tam skoczył. Hehe.
Sprawdźmy tego potwora.
Ale tam jest duża dziura na dole.
Dobra, czy tutaj coś jest ciekawego?
Ale te światła mnie wkurzają. Są bardzo takie...
Które te? No, no, no.
Wszędzie one są.
Dobra. Nowy level.
Uwaga!
Idziesz?
Biegnę. Możesz. Taki wypadek na, na, na kucnę. Kucnę.
W sumie, w sumie może być, no.
Bo nie wiadomo, czy to dalej będą mole, czy... Czy już nie. Ty, patrz, jakie to jest duże.
O. Ja pier... Tam jest wyjście, tylko... No.
Gdzie?
No tam u góry, widzisz? U góry.
Tak, ale to chyba nie, to chyba tam, tam się nie będzie dało dostać, bo...
Według mnie tutaj, tutaj powinien być checkpoint.
No, według mnie po... Bo to, jest, to są jak gdyby teraz inny zestaw jaskiń, takie jakieś duże się zrobiły.
No. Kurde, mi się chce wstać mega, ale nie wiem, czy te mole tu są. Lewo czy prawo, czy prosto?
Możemy spróbować.
Lewo, pra, lewo, prawo, czy...
Ta, tam się zawracamy, tutaj bym poszedł.
Ale to się świeci.
Ej, idzie! Typ idzie! Uciekaj!
Ich jest tutaj dwóch! Zabili mnie.
Okej, ja się zamknąłem.
Czyli ich jest, ich jest tutaj więcej niż jeden.
Resetujemy się?
Nie, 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 lecisz, lecisz.
Lecę?
Yy, ich jest...
I nie wiem, czy ja dam radę.
Chyba, że wolisz... No właśnie o to mi chodziło. Bo ich jest tutaj więcej niż jednego. I tutaj nie ma, nie, nie powinno być tutaj, nie mogą być tutaj te mole. Dlatego, bo one, oni tu są.
No.
Bo pamiętaj, że oni będą przebrani za mnie. Więc wiesz. Jeden w sumie będzie przebrany za mnie. Czyli one tak świecą jakby chyba.
No tak.
Pomaga przynajmniej, nie?
No, ta pomaga. Tam coś jest.
To jestem ja, moje ciało. Hmm.
Tak, ale tam jakby coś świeciło.
To to oni. A weź zgaś latarkę. Nie, jak nie świeci nic, jak, jak nic nie świeci, to nie ma ich chyba.
Nie wiem co... Nie, ale tutaj coś jakby świeciło, patrz, widzisz to? Patrz tutaj. A nie, to ty jakbyś świecił.
No widzę, no to widzę akurat.
Że zginąłeś i świecisz.
O.
Zginąłeś i świecisz.
Fajnie.
Powrót.
Kurde.
To nie tutaj.
I tam na lewo. Na lewo, bo stąd przyszedłeś. A nie, tak, dobrze.
Nie.
Dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Dobra, na lewo. Na lewo idę. Nie na prawo, na lewo.
Dobrze, dobrze, dobrze idziesz. Tam widziałem światło. A nie, to nie to, to nie to, dobra. Dlaczego ta latarka jest taka niebieska?
Nie wiem.
Mi się przynajmniej wydaje.
E...
Widzisz go?
On tam idzie, idzie!
Widzisz go, jest tam, chodzi. On jest latarką!
Ej, mów, mów od boku, czy idzie. Widzisz go?
Yy, I chodzi tam, chodzi tam, chodzi tam. Drugi też tam chodzi.
Mów kiedy, przy, mów kiedy przyjdzie.
Idzie w twoją stronę, idzie prosto w twoją stronę. Raz, stań. Dobra.
Tu jest przejście, tu jest przejście dalej.
Poszedł.
Można chyba naokoło.
Dobra.
Ej, tu ktoś, tu ktoś chodzi, czy nie?
Yy, nie, na razie światła nie widzę.
O, też nie widzę.
Sprawdź za tą ścianą, sprawdź za tą ścianą.
Jest przejście dalej!
I na lewo był. Na lewo był jak coś, więc...
Dobra, walić go.
O.
Walić się, typie.
Jej.
Fajnie, jakby to był koniec ich. Ej, nie możemy skraszo- skraszowało mi.
No.
Nie no.
Nie, a nie, Adam. Tam, tam tylko, gdzie ty przyszedłeś źle, to tylko, tam, gdzie przyszedłeś, to tylko się nie zapisało.
Poczekaj, sobie latarkę wezmę, latarkę muszę wziąć.
Ja wezmę sobie batonika, walkie-talkie na wszelki.
Y ja sobie wezmę sobie juice.
Weź sobie walkie-talkie, gdyby był potrzebny później.
Mam. Dobra, poczekaj.
Dobra.
Mam. Teraz możemy we dwójkę chociaż biec.
To ja tylko pewnie mnie zabiją od razu.
Otwieraj te drzwi, otwieraj drzwi.
Ale teraz trzeba na kucaka, bo one chyba nas nie zobaczą na kucaka.
Zobaczą, bo wtedy szedliśmy na kucaka i nas zauważyły. Ja bym polecał pójść tutaj, bo on nie widzę, żeby świeciły. Polecałbym...
Chodź tam, gdzie ty, chodź tam, gdzie ty poszedłeś.
Ale to byśmy musieli bardzo szybko przebie- musimy przebiec dosłownie. Bo on tu gdzieś musi, może być. Tutaj wtedy poszedłem. O. O, biegnę. Nie wiem, czy tu ktoś jest. Biegnij, biegnij.
Dawaj, dobrze. I tutaj od razu zaczął cię też gonić, więc trzeba uważać. Straszowało ci?
Nie.
Dobra.
Bo kucnąłem.
Już się zesrałem.
Glow stick.
Co? Da się wziąć?
Mogę to wziąć?
To się...
Nie mogę, nie mogę, to jest...
Nie da się. Ty.
Ale dziury.
Dobra, dawaj, skacz.
Boję się, trzeba delikatnie.
Pytanie, czy tutaj są mole zamiast nich. O, coś tam jest.
Co to jest?
Tu jest przejście, drabina, ale chodź najpierw tam. I ja normalnie w backroomsach jestem normalnych, tylko że tam jest coś dziwnego.